Pięć stów.
Ha, chwila, chwila, zaraz, zaraz, jaka była umowa? Miałeś się przebrać i przejechać po osiedlu na rowerze.
<laughs> Chyba cię pogięło.
Kacper.
No sorry, ale zakład to zakład.
Chyba że się boisz.
Ja? <laughs> Dawaj ten rower. Ar.
Uważaj, żeby ci się sukienka nie kręciła.
Ej, co to za laska? Całkiem fajna.